Cieszę się bardzo, że ten sezon, tą rundę zakończyliśmy tak, jak żeśmy ją rozpoczęli, czyli od zwycięstwa. No nie przyszło ono łatwo, bo po pierwsze graliśmy z czołową zesp- z czołowym zespołem tej klasy rozgrywkowej, a po drugie no, warunki do gry utrudniała bardzo zmrożona murawa. Bardzo się cieszę, że przyjęty sposób grania przez nas okazał się skutecznym. Myślę, że wygraliśmy zasłużenie. Optyczną przewagę miał wprawdzie zespół Olimpii Grudziądz, ale z tego nie wynikało wiele. Dobrze się broniliśmy. Przeciwnik praktycznie z sytuacji stuprocentowej sobie nie stworzył. Nam udało się każdą z połówek wygrać. Myślę, że będziemy w dobrych nastrojach wracali. Runda zakończona. Jesteśmy liderem od pierwszej kolejki do dziewiętnastej, co, co się no, rzadko zdarza. No, trudno, żebym z tego powodu nie był zadowolony. Mogę tylko podziękować moim piłkarzom za, za, za całą tą rundę, za te dziewiętnaście sposób, spotkań rozegranych naprawdę w dobrym stylu. Mam nadzieję, że będziemy podążali dalej tą drogą i, i jeszcze niejedną radość sprawimy naszej pani prezes Danucie Witkowskiej i głównemu sponsorowi, prezesowi firmy Termalica Bruk-Bet, panu Krzysztofowi Witkowskiemu. Dziękuję bardzo.
Było widoczne, że gramy z zespołem, który przewodzi stawce pierwszoligowców i, i na dzień dzisiejszy można powiedzieć gra pierwsza drużyna z czwartą i, i to momentami było widoczne. Oczywiście do, do, do pierwszej bramki, bo w tak kluczowym spotkaniu, jeżeli sami sobie strzelamy bramkę, to trudno, trudno marzyć przy tak dobrze zorganizowanej drużynie o odniesieniu po prostu zwycięstwa. Ale myślę, że pomimo porażki trzeba kilka ciepłych słów powiedzieć o, o moich zawodnikach w, w przekroju całej rundy, że systematycznie jakiś robimy postęp. Oczywiście zarówno ja, jak i działacze pewnie i, i zawodnicy wszyscy liczyli na, na jeszcze większy progres, ale nie jest to łatwe w sporcie, w piłce, w drużynowych sportach i powoli jakiś systematyczny, mówię, postęp jest, aczkolwiek nie taki jeszcze, na jaki tutaj wszyscy po prostu liczą, ale myślę, że solidnie swoją pracę tutaj wykonywaliśmy w tej, w tej rundzie. Oczywiście tych punktów mogło być troszeczkę więcej, ale to jest sport i, i czasami tak bywa, że, że nie wszystko tak wychodzi, jakby człowiek chciał. Dziękuję.
Przed meczem i działacze Olimpii i wszyscy mówili, że musicie wygrać, żeby podtrzymać jeszcze nadzieję na Ekstraklasę, bo w innym przypadku te szanse zdecydowanie maleją. Czy pan jeszcze je widzi mimo wszystko, mimo tej dzisiejszej porażki? Czy już jednak nie i, i, i sprawę awansu trzeba zostawić pierwszej trójce?
No powiem szczerze, jak, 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 jakbym już nie widział kompletnie szansy, to, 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 to dzisiaj bym się podał do dymisji i, i bym sobie szukał po prostu innego zajęcia. Na pewno e, dopóki matematycznie jest wszystko możliwe, to, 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 to nie można skreślać. Różne rzeczy się w sporcie po prostu e, dzieją. Ja nie będę do historii tam sięgał, ale znamy przykłady, gdzie, e, gdzie różnie bywało z tymi stratami poszczególnych zespołów. Na pewno jest ciężko, bo to jest bardzo wyrównana liga i, i tutaj każdy będzie tracił punkty e, z każdym, e, ale na pewno tanio skóry nie sprzedamy i będziemy starali się w każdym meczu punktować, a co to da na koniec sezonu, to, to, to zobaczymy.
Znaczy to, że nie wygraliście żadnego meczu z zespołami, które was wyprzedzają, to też daje pewien obraz?
Mhm. To, to też oczywiście, to też o czym się świadczy, ja długo na ten temat rozmawiałem z zawodnikami, że świadczy, że nam jeszcze odrobinę po prostu brakuje, czy klasy, czy jakości, czy, czy doświadczenia, czy, czy, czy przygotowania, prawda, i tak dalej. Na pewno będziemy musieli ciężko pracować, żeby tą sytuację zmienić, żeby z tymi zespołami, które są przed nami, spróbować również zdobywać komplety punktów.
To jeszcze do trenera Mandrysza. Czy ta zima, mimo tego, że jesteście na pierwszym miejscu, jak pan mówi, od początku do, do teraz, będzie mimo wszystko yy, spokojna, czy jednak pod jakąś presją się znajdziecie, jakby nie patrzeć, no bo trudno przypuszczać, żeby w Niecieczy nie myślano o tym awansie, którego jest tak blisko od lat, a którego nie udaje się ciągle wywalczyć. No w tym roku wydaje się, że jesteście w najlepszej sytuacji na przestrzeni tych kilku sezonów.
Mam troszkę inne zdanie na ten temat, bo jednak fakt, że zdobyli, zdobyliśmy czterdzieści jeden punktów, no to nie jest określony kapitał, co by nie powiedzieć, ale te czterdzieści jeden to na razie to nam daje utrzymanie w pierwszej lidze. No, po, stało się to po rundzie jesiennej, co nas niezmiernie cieszy. A teraz zobaczymy, siądziemy z kierownictwem klubu i będziemy rozmawiać na temat, o co będziemy grać, bo tak prawdę powiedziawszy, jesienią graliśmy, nie mieliśmy wytyczonego żadnego celu, mieliśmy grać spokojnie. Wiadomo, że drużyna w stosunku do poprzednich lat no, uległa zmianie takiej, że, że raczej nie ściągało się tutaj piłkarzy z nazwiskami, a, a piłkarzy mniej znanych, takich, którzy tutaj mogliby się wypromować. Ja się bardzo cieszę, że udało się mimo krótkiej przerwy letniej jednak ten, tych zawodników wkomponować w drużynę, ale my, my, my znamy swoje miejsce w szeregu i, i, i znamy problemy, z jakimi się borykamy i, i musimy je najpierw te, te, te rzeczy połatać, a później możemy myśleć o czymś więcej, a to dopiero nastąpi, myślę, po moim spotkaniu z państwem Witkowskim.